Farewell.
Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i witam w podsumowanku do gry Castlevania Lords of Shadow Mirror of Fate, czyli Władcy Ciemności, Zwierciadło Przeznaczenia. O, no i co, tak po... tak dość standardowo, takim jednym słowem, gra była fajna. Ale rozbijając to, e, miała swoje drobne problemy, ogólnikowo jakieś drobnostki, które wpadły mi w oko na zasadzie nie podobały mi się, nie do końca coś tam grało. Jak na przykład te wykończenia nieszczęsne, z nimi było dość trochę, może nie problemów, ale po prostu działały dziadowsko. Ale powiedzmy, przejdźmy pojedynczo. Przede wszystkim lubię zaczynać od grafiki i od tego też zacznę tym razem. Było ładnie, choć może troszkę dziwnie, ale charakterystycznie dla gier z gatunku metroidvania. Czyli było ciemnawo, te lokacje miały tam gdzieś swoją głębię, jakąś realność, jakiś tam realizm. Ale były też troszeczkę takie może przekolorowane, może przesło-, przesłodzone, nie, chociaż coś tak w takim podobnym guście. Że tak się na to patrzyło i było fajnie, ale gdzieś tam coś nie, nie do końca współgrało. Modele postaci bardzo fajne, przeciwników również znakomite. Dużo tutaj doczepić się naprawdę nie idzie. No bo nie było w sumie żadnych problemów większych, nawet nie było mniejszych problemów, które miałyby jakiś wpływ na rozgrywkę i które no, sprawiałyby, że rzeczywiście z jakiegoś powodu źle się gra.
Więc było w porządku, było bardzo fajnie. Jeśli chodzi o oprawę wizualną, bez większych zastrzeżeń. Mogło być może lekko mroczniej, ale klarowniej. I, i właściwie to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o jakieś rzeczy, które osobiście uważałbym, że trzeba byłoby poprawić. Co do oprawy dźwiękowej, też w sumie przyczepić się nie można. Zacząłem się zastanawiać, czy ta seria podsumowanek ma sens, skoro w większości przypadków i tak i tak będzie to, to było fajne i to było fajne. Ale tak, yy, dźwiękowo było miło. Standardowo, jak chyba we wszystkich grach się starają twórcy zrobić. Jak się coś dzieje, muzyka jest nastawiona bardziej na akcję, jakąś bardziej dynamiczną. Natomiast jeśli mamy jakieś czytanie, jakieś mozolne łażenie, coś w tym stylu, jest spokojniej, żeby gracz się gdzieś tam nie mieszał, nie stresował może nawet i nie szuka powiedzmy problemu czy dziury w całym, że kurde, jestem w jakiejś spokojnej lokacji, w jakimś przytulnym domku, a muzyka napierdala, jakbym się zaraz miał z, właśnie z owym domem napieprzać, bo się okazuje, że to jest domek Baba Jagi. Eee, może jedynie niektóre dźwięki tam można byłoby poprawić, yy, ale typowo te proste, po prostu jakiś atak, jakieś skrzeczenie potwora, jeśli już coś w tym stylu, ale nie potrafię powiedzieć, podać konkretnego przykładu, który dźwięk konkretnie ma, miałby być poprawiony, który mi się nie podobał. Raczej wszystkie były na tyle fajne, czy na tyle dobrze zrobione, muszę skończyć z fajnie. Na tyle dźwięki były dobre, że też bez większych problemów się obejdzie. Nic tam bez zmian się obejdzie. O. Nic tam takiego szczególnego, co naprawdę potrzebowałoby poprawki na już. Jedyną rzeczą, którą może bym poprawił, ale tu już nie o kwestiach muzycznych, chyba cały czas mówiłem wizualnie, a chodziło mi o dźwiękowe, więc cały czas teraz było o udźwiękowieniu. I teraz kończąc udźwiękowienie, jedyną rzeczą taką, do której bym się doczepił, było tłumaczenie. Ale tłumaczenie było nie oryginalne z gry, a jakiegoś studia, czy może jakieś bardziej fanowskie bym powiedział, musiałbym się rozeznać, jakie konkretnie one było. I było bardzo fajne przede wszystkim, nie, nie mówię, że nie. Fajne, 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 wszystko jest fajne.
Tłumaczenie było dobre. Był język angielski, jest język polski. Czego chcieć więcej? Mniej błędów. Nie było ich masy, ale były jakieś pojedyncze w sumie notki, może kilka, góra, nawet przed dziesięcioma bym powiedział, gdzie tam po prostu gdzieś albo brakowało czegoś, albo było czegoś za dużo, jakaś jedna literka zamiast, znaczy w trakcie mówienia on był, o, przy opisywaniu powiedzmy faceta wyskoczyło ona. Jeden na taki konkretny przykład był, że rzeczywiście mi wpadł w oko i prawdopodobnie go się doczepiam w szczególności, ale no zdarzało się, tak czy inaczej. Leciutko można byłoby coś tam nie uzupełnić, no ale poprawić. Sama rozgrywka. Na razie nie o fabule, a o kwestiach może mechanicznych, przyciskowych, jak zwał, tak zwał. Jakby to ugrać. Raz chyba ten... W sumie tak, dwa problemy, jeśli chodzi o rozgrywkę. Postawiłbym ex aequo na pierwszym miejscu. Pierwszym z nich jest nieszczęsne dobijanie przeciwników. Jest one dość banalne, dość słabe nawet bym powiedział. Mało epickie jak na to, co się powinno mniej więcej stać. Czyli przykładowo jest ta gigantyczna zbroja. Mógłbym ją w jakiś sposób roztrzaskać czy coś. A w rzeczywistości otwieram jej paszczę, wyciągam duszka i go wyrzucam. Nic szczególnego. E, latające gargulce. Złapanie go, dupnięcie go w łeb po prostu. Koniec już. Tak? Chyba tak był gargulec. Ewentualnie coś innego, ale też było po prostu takie zwykłe dupnięcie. E, chyba najciekawszym wykończeniem były te gnomy e, w tej trójce. Wtedy nasza postać machała ich bronią i w jakiś sposób jednego, drugiego, trzeciego. I to dość fajnie ich wykończało. Natomiast wszystko inne było naprawdę słabe, no mało epickie, mało efektowne. Mimo że nawet w ekranach ładowania było podpowiedziane, że wykończaj przeciwników, czy osłabiaj przeciwników, aby wykończyć ich w jakiś efektywny sposób. No i sobie myślisz, no to super. A później co widzisz? Kuźwa, jakie tandetne. I to by było pierwsze z tych rzeczy. Drugą rzeczą, którą bym się doczepił i uważam, że słusznie, jest to, że mimo, że gramy różnymi postaciami, gramy w sumie Gabrielem Belmontem na samym początku i jest to pierwsze takie wrażenie, kurde, fajne zamachy, jakieś fajne akcje i tak dalej, super. Później jesteśmy z Simonem Belmontem, czyli w sumie wnukiem, <laughs> tak Ten. Tak podsumowując troszkę. Wnukiem Gabriela. Czy tak upraszczając, o. Więc jesteśmy później Simonem. I Simon potrafi dosłownie te same ataki. Dobra, byli szkoleni niby wszyscy. Bo później byliśmy Alucardem, który miał te same sposoby walki. Później byliśmy Trevorem, aka Alucardem przed przemianą, który miał te same ataki. Więc cztery różne postacie, te same ataki. Można byłoby to podpiąć pod, pod to, że wszyscy szkolili się w tym, w tym kościele bodajże. To był kościół, czy, czy za, w zakonie. Więc teoretycznie każdy zna te same style walki. Można byłoby to podpiąć, jasne, że tak. Ale mimo wszystko mogliby się czymś różnić. I nawet po przemianie Alucarda, gdy kończyliśmy grę już Alucardem, dostaliśmy do dyspozycji Trevora, to pozostał nam dwuskok, czyli skok, podwójny skok. Tylko bez skrzydeł, no i wyjątkowo dobrze, że bez powolnego opadania. Bo gdyby do, po, po, po prostu zostawili mechanikę, tak? Nie było tak, że Alucard dostał te skrzydła, tak? I dzięki temu on mógł dodatkowo podskoczyć, rozwinąć te skrzydła i opadać powoli. I zostawili to, że później Trevor mógł powiedzmy podskoczyć i w powietrzu jeszcze raz podskoczyć, bez żadnego powodu, bez żadnego wyjaśnienia, dlaczego on tak potrafi. No i mówię, no tutaj na tyle dobrze, że te powolne opadanie zostało usunięte dla Trevora, bo to już byłoby rzeczywiście głupotą. Co, trzymałby tak jak w Legacy of Kain się za pelerynkę, żeby wolniej opadać? Nie do końca by to było nawet nie fair, ale nie do końca by to było rozsądne nawet. No i no, cały czas kwestia, różne ataki, chociaż troszkę, nie wiem, inaczej inny zamach, czy może inne dobijanie przeciwników. Dodatkowa kwestia, przy dobijaniu przeciwników żadnego dodatkowego efektu to nie dawało. Nie wiem, no może Simon i Trevor niekoniecznie mogliby jakiś efekt zyskiwać, no ale Alucard po pokonaniu przeciwnika wbijał bardzo często w niego zęby, więc mógłby też wyciągać, wysysać krew i odzyskiwać zdrowie. Jak najbardziej, z chęcią. To by było dobre. Dużo się do tego dopieprzam, ale kłuło to w oczy. Później no reszta mechanik za to już była zdecydowanie lepsza, chociaż były jakieś tam głupotki, tak? Że wszyscy, mo- znaczy wszyscy. Trevor i Alucard po prostu wkładają swoją broń, swój ten bicz, swój... To, to była... To był bicz bojowy? Krzyż bojowy. W jakąś tam maszynkę i nagle jest namagnesowany, albo ma jeszcze inną zdolność, tak? Żadnej zmiany w wyglądzie, żadnej, jakiejkolwiek zmiany żadnej. Natomiast broń dostaje nowe zdolności, nowe sposoby pokonywania przeciwników.
No więc to z takich minusów. No ale znowu na plus. Plusów też była masa. E, różne zdolności, tak. Mm, z Simonem już pograliśmy, tfu, Gabrielem pograli, pograliśmy tylko chwilkę, więc tam nie ma co, co gadać. No ale Simon matkę swoją jako strażniczkę z jednej zdolności oraz tego strzelca na drugiej zdolności. Świetne. Chociaż ten, no ten strzelec też fabularnie został nawet jakoś wyjaśniony, że on podąży za, za pierwszym tam potężnym wojownikiem, coś takiego. No i nawet by się, nie, do, nie tyle by się zgadzało, że rzeczywiście Simon był potężnym wojownikiem, ale dawało to powiedzmy taki efekt. Później Alucard. No Alucard troszkę z dupy dostał formę wilka, ale była ona fajna. No i tą formę chmurki. To już było takie se. No ale obie te zdolności niewiele dawały, tak? Chmurką mogliśmy się przedostać przez przeciwnika i zredukować sobie zdrowie, ale no nie dość, że niewiele tego zdrowia, też nie przez wszystkich, jak się później okazało, przeciwników szło się przebić. No a forma wilka, no nawet będąc w formie wilka atakowaliśmy krzyżem bojowym i tym samym zestawem ataków. Później Trevor Belmont dwa talizmany dostał. Mechan-, znaczy, no według mechaniki tak, dostał z jakiegoś powodu te zdolności. To nie było tak, że on z dupy ma magię światła i z dupy ma magię, magię cienia. Tylko ma jeden talizman, dzięki któremu może włączać tą, drugi talizman, dzięki któremu może włączać tamtą magię. Mechanicznie dobrze rozwiązane, opowiedziane, jakoś tam fabularnie. Superancko. Namagnesowane te młoty, kurwa, nie młoty, krzyże. Też super, doskakujemy do tych, tych, przeciągamy się. Dużo takich jakichś drobnostek, ale tych mechanik, ale takich przyjemnych, te pływanie w wodzie, odzyskiwanie sobie tego tlenu. Może leczenie, brak leczenia jakiegokolwiek poza Trevorem, który korzystał z talizmanu. Yy, mogłoby być troszeczkę więcej walk, jak na przykład z tą babką, która zmieniła Simonowi yy, powiedzmy widzenie. Tą, ona tą iluzję zrobiła w pokoju, w sali tronowej Drakuli. Znakomite. Takich walk mogło być więcej. Ciekawa walka była też z tą panią podziemi, jak dobrze pamiętam nazwę. Czyli z tym potworem, który miał po prostu czułkę na dziobie w kształcie kobiety. No i tam mieliśmy ten filmik z przyciskami akcyjnymi, tak, że walczymy, cyk, w trakcie walki musisz kliknąć, żeby coś się stało. To było bardzo fajne. Tego mogło być na przykład więcej. I, a pojawiło się dosłownie dwa razy i przy tym drugim razie Dwa? Może trzy. Dwa i pół bym powiedział, bo jedno takie sobie. I ten drugi raz, gdzie byliśmy już Trevorem i spotkaliśmy tego pana demonów, tego władcę demonów. Ta też była dość fajna, chociaż bardzo krótka walka. Wydaje mi się, że bardzo szybko po prostu już twórcy próbowali się śpieszyć i zamknąć grę i dlatego w ten sposób to zostało poprowadzone tak na szybko, żeby gracz nie przesiedział jeszcze przy tym dodatkowej godziny, żeby nie trzeba było mu robić dodatkowych ruchów, animacji ataków i tak dalej, tylko zrobili filmik, coś dali graczowi do rozegrania, żeby coś tam, jakiś efekt wprowadzić, że gracz coś zrobił i żeby szybko się to zamknęło, ten etap gry. No i tak mechanicznie to było wsio. Idąc dalej, doszlibyśmy teraz do fabuły. Historia wydaje się niekompletna trochę, ale mam wrażenie, że uzupełniłoby to rozegranie innych części z serii gier Castlevanii. Gdybyśmy rozegrali jeszcze inne tytuły, dooglądali Castlevanię na przykładowo na Netflixie właśnie, czy ewentualnie jakieś inne twory jeszcze z, z tego uniwersum, to pewnie by się to fajnie uzupełniło i wyklarowało. Bo przykładowo fabuła Netflixowa, Netflixowego serialu oraz fabuła w grze troszeczkę mi się gryzą. Bo jako tako w serialu Trevorowi udaje się pokonać Drakulę i w sumie już są wolni, jest spokój. A natomiast tutaj w grze mm, Trevor jest Alucardem, gdzie w serialu znowu Trevor i Alucard to są dwie osobne postacie, więc nie mogli się razem spiknąć i zgrać i grać razem, to znaczy no być razem koło siebie nawet stać, tak? Jest Alucard, jest Trevor. Według serialu. Jest, są dwie inne osobistości i tyle. Natomiast w grze Alucard to Trevor po przemianie przez Drakulę. Więc tutaj taka może mocna nieścisłość, ale może być spowodowana też tym, że jedni i drudzy powiedzmy trzymali się swoich tworów, tak? Mieli inną wizję na rozgrywkę, znaczy na rozgrywkę, inną wizję na przedstawienie tego, tej historii. Mogło tak być, nie mówię, że nie. Wtedy to ma jakiś sens, lekko sobie uzupełniając fabułę z gry, fabułą z filmu, z serialu. To wtedy daje nam szersze pole widzenia, yy, pozwala wyrzucić niektóre nieścisłości, uzupełnić je swoim wymysłem i w dużej mierze nawet poprawnie chyba tą historię opowiedzieć i podsumować.
No. Więc to byśmy mieli. No mamy graficznie super. Audio super. Mechanicznie średnio bym powiedział. Fabularnie w porządku. Może gdybym nie brał Netflixowego serialu, to historia jest ciekawa i nie ma, nieści- ma nieścisłości, ma braki, ma pustki, które potrzebujemy sobie czymś uzupełnić. I może innym tytułem, może w którychś poprzednich tytułach e, było to wiadome i do tego teraz do Castlevanii powinniśmy już to wiedzieć. Więc uznajmy, że tak było i wszystko szłoby uzupełnić o wiedzę, którą już posiadamy. Albo którą możemy nabyć jeszcze, powiedzmy zaraz. Ale da się. No i w sumie to chyba było wszystko, jeśli chodzi o podsumowanko. Może jedynie jeszcze dorzuciłbym do tego kwestię, że gra zajęła, już mówię, łącznie dziewięć i pół godziny. Według podliczeń Steama tyle w grze przesiedziałem. Czyli no dziewięć dziesięć godzin, no powiedzmy, że dziesięć godzin. Więc taki fajny czas, żeby sobie pograć, nie przesiadywać za długo, może nawet w jeden dzień sobie popykać, przejść całą grę, super, koniec. Natomiast żeby to do stuprocentować, do, do perfekcji rozegrać, obstawiam, że w piętnastu godzinach max już byśmy się zmieścili, bo to, co ja rozegrałem, zdobyłem przy okazji, to jest siedemdziesiąt sześć procent rozgrywki. Nie wiem, ile każde osobne trofeum jeszcze ma, jakaś tam osobna znajdźka, ile ona procentami rozgrywki jest. Chociaż obstawiam, że może jedna to jest jeden procent i dwadzieścia cztery bym ominął, więc wydaje mi się tak ilościowo trafnie. Może na minus bym jeszcze z tego typu dorzucił to, że jest jedno zakończenie, którego nie odblokowałem ze względu na brak tych stu procent. Zakończenie, które zwie się każdy w swoją stronę. I jak mniemam po tytule, chodziłoby o to, że otrzymalibyśmy lekką historię, może zapowiedź historii tego, co się działo z Simonem, tego, co się działo z Trevorem jako Alucardem oraz co się stało z Drakulą, bo tak jak powiedział to Alucard, tak wampiry nie giną. I wychodziłoby na to, że Dracula nie zginął jeszcze w naszym starciu z nim, będąc Simonem. Tak, Simonem. Nie pomyliłem się.
No, więc to powiedzmy jakiś tam minus. Tyle mamy z podsumowanka. Grało się dobrze, tak czy inaczej i sądzę, że warto. Mimo swoich tych potknięć, mimo jakichś tam drobnostek, naprawdę dobrze się grało. Było fajnie, było warto, miło się spędziło czas. Mimo jakiejś tam ilości śmierci, głupich bądź nie, ale dobrze się grało, przyjemnie, miło spędziłem ten czas. Więc śmiało można w to grać. Nie jest to strata czasu, co najważniejsze. No i przy okazji to jest zamknięte jest w dziesięciu odcinkach nagrywania. To jest spoko. Mam chwilkę czasu. To jest zamknięcie już podsumowanka. To jest wszystko, co, co mam do powiedzenia o grze. Więc teraz jedynie tak bym chciał dorzucić. Bo no skoro seria się skończyła, nie będę dorzucał innej serii na obecną chwilę do harmonogramu, powiedzmy. Chcę zakończyć Dead Space'a i chcę zakończyć sobie Black Booka, zanim zacznę się zabierać za coś nowego. I taki będzie zamiar, ale nie wiem jeszcze, czy wydłużę po prostu czas między Black Bookiem a Dead Space'em i, i po prostu nie będę dorzucał innych odcinków z czegoś innego. Czy zrobię tak, że będę wrzucał dwa odcinki jednej z tych gier i jeden drugiej. Na przykład dwa Dead Space'y i jeden Black Book, żeby szybko zamknąć Dead Space'a. Bo kanał, myślą kanału było to, żeby nagrywać gry typu horror i typu grozy jako główne. Więc nie chcę, powiedzmy, zamieniać Castlevanii na główną grę, bo Castlevania, na główny tytuł, bo Castlevania jest pobocznym tytułem i jej następca też powinien być pobocznym tytułem. Może jedynie jeśli się uda odpalić Legacy of Kain Soul Reaver dwa, wtedy ją wrzucę w ten harmonogram i znów będą się ciągnęły trzy serie. No ale to nie będzie problem. Teraz też były trzy, było spoko. Poprzednio też były trzy i też się sprawdzało. Natomiast jeśli no, Legacy of Kain nie zadziała, no to nic na siłę. Zobaczę, jak to rozwiążę, bo z jednej strony zam zamknąłbym Dead Space'a, żeby móc nagrywać inną grę. Z drugiej strony zakończyłbym Black Booka, bo będzie się ciągnął. Jest to taki dość tasiemiec, bo na obecną chwilkę już ma dziesięć odcinków, a jeszcze nie odblokowaliśmy drugiej pieczęci z księgi. Więc albo będzie się to długo ciągnęło, albo będą to szybko kończyć. A do końca roku, jakby mi się udało pokończyć oba tytuły i na nowy rok rozpocząć już nowy tytuł, też by było znakomicie.
No ale to wszystko się okaże w przyszłości, jak to wyjdzie. Zastanowię się, zobaczę, jak będę stał z czasem i jak to wyjdzie z wrzucaniem odcinków, co który dzień będzie najlepiej, tak żeby jakoś to sensownie ułożyć. A podsumowanka już nie będę przedłużał. Dzięki Wam za oglądanie i podsumowanka i całej Castlevanii, całej serii. Mam nadzieję, że dobrze Wam się to oglądało, tak jak mi dobrze się w Castlevania grało, że miło spędziliście ten czas przy tytule. No i nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do Dead Space'a, póki jeszcze jest, bo gra jest cudowna. I do Black Booka, który jest interesujący przede wszystkim. Może nie jest mega wciągający, ale historycznie i mitologicznie jest ciekawie. Raz jeszcze, dzięki za oglądanie, miłego wieczoru, miłego dnia, trzymajcie się, na razie, hej.